Witam. Po emocjonującej i pełnej wrażeń nocy będziemy teraz towarzyszyć Adamowi w typowych wyspiarskich zajęciach, czyli w zbieraniu kamieni, kijków, w jedzeniu ciasteczek, w popijaniu ich wodą. Tempo akcji jest zmienne, to już mówiłem na początku. Po takich emocjonujących snach przychodzą nieco takie bardziej standardowe, wypełnione powtarzalnymi czynnościami etapy rozgrywające się na wyspie. Czyńmy więc naszą powinność i sobie pozbierajmy trochę, no, może nie tyle bezużytecznych, co takich bardzo standardowych i znanych, ogranych już przedmiotów. Trzy kijki, czyli standard w naszym ekwipunku. Kamieni można zmieścić aż pięć. My weźmiemy sobie może cztery, bo tu akurat kamienie będą potrzebne. I też zwróćcie uwagę na wygląd tej lokacji teraz, na, na widok, jaki mamy na wyspę. On się różni od tych, które dotychczas widzieliśmy. Jest taki dość ciekawy, powiedziałbym, chociaż przejścia między kolejnymi ekranami nie są zbyt intuicyjne w tym wypadku, ale podoba mi się to, jak ta wyspa teraz wygląda. Cztery kamyki mamy. Idziemy teraz na wschodnią plażę. Może kogoś spotkamy, porozmawiamy z kimś. Byłoby miło. No i myślę, że warto teraz już rozważyć wydostanie się stąd, z tej wyspy, bo już siedzimy na niej wystarczająco długo. Myślę, że to zbieranie kamieni i kijków zdążyło nam się wszystkim znudzić, Adamowi również.
Are you really sad about what happened yesterday?
I also had a nightmare.
At least the weather is quite nice.
It is, but it's not too warm, is it?
It's silly that we keep discussing the weather.
Mm-hmm.
Ewa jest fajna. Zresztą już o tym mówiłem, że jest moją chyba ulubioną kobietą w tym, w tej grze.
This is the first time I see you having a snack here.
Well, it's nothing special, but one needs to eat, you know. But you don't have to worry about me.
I'm not worried about you.
That didn't sound nice. Look at my tummy. I've got enough supplies. Michelle wouldn't survive for long.
Chyba się polubili, Michelle tak yy, fajnie na niego spogląda i się uśmiecha za każdym razem. Więc wpadł jej w oko. Nie wiem, co ona w nim widzi, naprawdę. Mm, pomiędzy domki albo na zachodnią plażę. Przejdźmy teraz na zachodnią plażę może. No i tu jest nasza Maria.
Do you feel better now?
Yeah, it's good. Hey, did you see the new prisoner at number eight?
Hmm.
Isn't it strange they left her with her flippers when they took everything else from us?
Well, Michelle's got her ski boots too.
Well, that's true.
It seems that for them it's just shoes.
People wouldn't be thinking like that.
Otóż co, ty też masz przecież buty na sobie.
And what about Herman?
Well, for me he's a jerk and will remain one forever. I just needed to be with someone yesterday, you know?
I understand.
You don't care about me at all.
Come on.
Well, sure you've got your...
Come on, stop that.
Adam, you're stupid.
<laughs> Dopiero teraz to <laughs> zauważyłaś? Ale no, w moim typie też nie jest. Potrzebowała kogoś, więc wykorzystała Hermana, no a teraz mimo, mimo że ma o nim zdanie takie, jakie ma, trochę nie w porządku według mnie, no ale takie niektóre kobiety są. A oto i nowa nasza, nowa lokatorka domku numer osiem. No i będzie tutaj taka miła niespodzianka dla nas.
Good day. I am Adam Reichel.
Jadwiga Kowalski. Nice to meet you, young man.
Are you from Poland?
Yes, from Krakow.
You must be a little disoriented.
Yes, that will stop. Fortunately, the big wave is away.
Hmm.
I lost my snorkel, but I will pay it to the rental company.
I'm not from the rental company.
When will they take us to the hotel?
I really have no idea.
Understand, Thailand is chaotic even under normal circumstances.
Hmm.
And now it must be even worse.
Typowa Polka. Nie dość, że Polka, to jeszcze ruda, a ja podobno mam słabość do rudych. Ale niestety to nie jest moja kategoria wiekowa. <clears throat> Dobra, zostawiam ten temat. Um, przejdę się tam w, ki- w kierunku szczeliny i sprawdzę, czy pułapka z ryby zadziałała i czy złapał się jakiś ptak. No, swoją drogą nie widziałem tu jak dotąd Edwina, czyżby nie wrócił po nocce na wyspie, na wyspę? Nie powinienem się śmiać. Wstrząsający był, był, wstrząsające było to zakończenie poprzedniego koszmaru.
Gotcha!
A zdążyliśmy już zauważyć, że koszmary mają wpływ na to, co się później dzieje na wyspie. Także Edwin już pewnie tutaj nie wróci. Pewnie zginął na dobre. Bo każdy, kto jest tu na wyspie, już raz zginął bądź niemal zginął. No Adam też miał wypadek samochodowy, z którym, z którego nie miał prawa wyjść cało. O, a oto i nasz kolega Herman.
What are you doing here?
Looking for some fish as bait.
For your bird trap?
No, for Maria, you fool. Of course that is a trap for birds. Do you have any idea what a mobile phone is?
It's a toy that discomforts people. Don't worry about that.
I thought so. I was just testing you.
Hm. A on może nie wiedzieć, co to jest komórka właśnie, bo jest nie z tych czasów. Zapewne jest, żył kilkadziesiąt lat wcześniej, przed Adamem i jeszcze komórek wtedy nie było. Stąd to pytanie, które mogło się wydawać podchwytliwe. Jeszcze się cofnę do poprzedniej lokacji, dlatego że tutaj będzie jeden taki przedmiot. O, okulary Daniki, również je słabo widać, no ale błyszczy się coś w tle, więc nie będę narzekał.
What is that? These must be Danica's glasses. I didn't recognize them before.
Swoją drogą Herman trochę przygaszony się wydawał. No chyba przez to, że z tego powodu, że Maria go odrzuciła. Kiedy poprzedniego dnia był jej potrzebny, to, to tak się w niego wtulała, a teraz... Ale takie życie. Hmm. Teraz może skieruję swoje kroki do Do Ewy. Odwiedzę Ewę. Tak, tylko gdzie ta Ewa się znajdowała? Nie na wzgórzu. Tak, trzeba przejść na wschodnią plażę. Trochę słabo ogarniam. Wiecie, że ja się często gubię, kiedy są rozległe lokacje. I nie inaczej jest tutaj. O, tutaj stacjonowała Ewa, więc wejdźmy do niej, porozmawiajmy. Niespodzianka.
What happened to you?
Don't look at me.
Don't be silly, I can't see anything.
I saw a bottle in the water, so I went there to pick it up.
I see.
And I slipped.
I'm sorry to hear that.
And this is what I found inside.
Thanks a lot. I was trying to find it for a long time. Second message. The Portuguese who lived on the island in the fifteenth century. According to what I found...
According to what I found, we are able to get to the island on the horizon during low tide using only the current. But I don't have any way to cut down a tree, so I'll try to find another way. By the way, the microchip that makes you sleep is placed under the skin between your collarbones.
If this is the truth, I should be able to find it. Oh my god! I have to get rid of it somehow and then get to the other island. But they can't just throw the chip away. They would track it, and me too. Maybe another creature with warm blood that could carry the chip inside would be enough. I will have to risk it.
Zwierzątko już mamy, jest tym zwierzątkiem ptak. Natomiast tam ktoś pisał, że nie wiedział, czym ściąć drzewo. <laughs> Jak to, jak to czym? Kijkiem albo kamieniem, przecież za ich pomocą można zrobić wszystko, dosłownie wszystko. Hmm. Teraz y, pójdziemy do Michelle i do y, kolegi Austriaka, już zapomniałem jego imienia. No, tylko jak tam dojść? Oni byli chyba na wzgórzu. O, tak jest. Michelle chyba gdzieś się wybiera.
Are you airing out your feet?
I lent my jogging shoes to Michelle, and I don't go anywhere without shoes.
I see.
I would have little toes like a small piggy.
Niby jest taki dobrotliwy, ale mnie momentami nieco irytuje. Aż taki przesłodzony ma charakter. Właściwie taki trochę bez charakteru jest ten człowiek. No nie wiem, ja mam takie wrażenie. No gdzie jest ta Michelle? Jest, biega sobie.
How far away could that other island...
Trudno ją złapać.
Do you have a moment?
Not when I'm running.
Czekamy, aż opadnie z sił i aż się zatrzyma. Ale jak widać, kondycję ma dobrą. No. Ile ty kilometrów chcesz, kobieto, przebiec? Um, to chyba losowo jest ustalane, kiedy ona osłabnie i przestanie biegać. Na razie możemy się tylko przypatrywać temu. A przydałoby nam się coś od niej, dlatego czekamy cierpliwie. Tam jest jakaś druga wyspa wulkaniczna, bądź sam wulkan. Nie wiadomo, czy coś na tej wyspie oprócz wulkanu jeszcze jest, czy nie. No kobieto.
Do you have a moment?
Not when I'm running.
Kobieta nie chce przestać biec. Przy próbie nagrywania zrobiła jedno kółeczko i się zatrzymała. Teraz jak widać postanowiła zrobić tych kółeczek chyba dziesięć, <laughs> zanim przestanie biegać. Niech i Adam rozprostuje kości, bo od tego stania w miejscu jeszcze nabawi się jakiegoś, nie wiem, zwyrodnienia. Kości mu się zastaną. No dziewczyno, zatrzymaj się. O, wreszcie.
Do you have a moment?
Can I talk to you now?
What do you need?
You had an elastic band in your hair.
Yes, I don't need it here. It's too tight and uncomfortable.
Will you give it to me? I could use it.
Sure, here you are. Adam, I've examined everything I saw. Please come by to see me later.
I'll try to escape from here.
That will be suicide.
Błąd tłumaczy, taki częsty błąd niestety, nie rozróżniają płci. Nie patrzą, czy dane zdanie wypowiada kobieta, czy mężczyzna. Duży minus. No idziemy znów tam w kierunku klifu, konkretnie w miejsce, w którym zauważyliśmy okulary Daniki. O, Ewa dotarła tutaj. Zdjęła buty i tak śmiesznie stąpa. Robi ostrożne kroki.
Are your clothes dry already?
Not completely, but it's cold in the cabin, and I don't want to be running around naked. Edwin disappeared, or at least I haven't seen him.
I see. And that's why you are sad?
I think I feel fear instead.
Got it.
Już Adam dobrze wie, co się stało z Edwinem. Swoją drogą nasz bohater wyciąga wnioski. Bo tym razem nie powiedział już Ewie, że gdyby biegała nago po wyspie, to w niczym by to nie przeszkadzało mu. Także już trochę opanował te swoje teksty. Robimy proces kijka i tej mm, gumki. No i strzelamy w okulary Daniki. Zobaczymy, za którym razem uda nam się je strącić. O, za pierwszym. To też jest losowe.
I hit it!
W przygotowaniu na, do nagrania udało mi się to dopiero za trzecim razem. Więc zrekompensowaliśmy sobie to długie oczekiwanie na, na zakończenie biegania przez Michelle.
Well, it could be worse.
Hmm, mamy szkło. Do czego nam się może przydać szkło? Trudno mi na razie powiedzieć, ale wróćmy do domu, do domku, w którym mieszka sobie Polka, Jadwiga Kowalska. I może pożyczmy od niej płetwy. Pożyczyć nie pożyczymy, bo jej tu nie ma, więc zabierzmy niepostrzeżenie.
Desperate times call for desperate measures.
Otóż to, powiedziałem już, że Adam wyciąga wnioski i to się sprawdziło i tym razem. Na początku gry nie chciał zabierać czyichś rzeczy, nie chciał ich ładować do ekwipunku, nie chciał zakładać czyichś ubrań, a tu się nauczył wreszcie, czym, kim jest bohater przygodówek i co musi robić. Musi podwędzać przedmioty i nie patrzeć na to, do, do kogo one należą. Taki już los.
Did you catch any fish?
No chance, but I won't resign.
What did you figure out?
Nothing so far, but I am still trying.
So that means you are not so bad.
Blast! I'm not in the mood for your stupid jokes.
I am speechless.
That's how I like you.
Hm. I na koniec się aż do nas uśmiechnął, to mi się podoba. Ta mimika jest jednak tutaj niezastąpiona. Um, a teraz dokonamy, przeprowadzimy operację na żywym organizmie. No i mamy układ scalony, ten chip, którego szukaliśmy. Umieśćmy go wewnątrz ptaka. Ptaka też trzeba by chyba pokroić, chyba że mu do ust to włożymy.
I'm sorry, but there was no other option. Fly away!
Fly away up to the sky. <clears throat> Tak. My tymczasem skierujemy się w stronę dzwonnicy. Może przejdziemy... O, tu jest jeszcze Azjatka. No nie. Cofnę się jednak na górny płaskowyż i skieruję swoje kroki w nieco innym kierunku. Czyli tutaj na wschodni klif. No i tutaj znów zejdę na ten pień, na którym już kiedyś mm, byłem, kierując Adamem. No i pora będzie wreszcie użyć tego szkła, pozostałości po okularach Daniki. No i odciąć te korzenie, o ile się Adamowi to uda. Miejmy nadzieję, że tak, że nie jest jednak całkowicie do niczego i nie jest taki głupi, jak twierdzi Maria.
Chyba jednak jest. Ale próbuje uparcie. O, i coś mu się wreszcie udało.
This isn't going to be easy.
I przyszły panie. Azjatka ciągle ma podbite oczy. Niestety pozostałość po tym Simonie.
Well, girl, I can see that goon injured you badly. But don't worry, it will disappear. What's important is that he didn't break anything. Don't you want to come with me?
No, I will stay here. I'm not a good swimmer.
I won't try to convince you. I don't even know what I'll be facing.
I will keep my fingers crossed for you.
Me too.
Goodbye, Adam.
I tutaj, no spójrzcie, <laughs> takie ujęcie, że zaglądamy jej pod spódniczkę. <laughs> Trochę nieelegancko to wyszło. Kiedy ona się tutaj nachyla, no ale cóż, nie wiem, czy to jest celowa, celowa zagrywka twórców. No ale no tak to wyszło. Nie będę już jej dłużej tam zaglądał. Jeszcze się pożegnam z Marią.
I think it's time to say goodbye.
Adam, I'll be praying for your survival. I will be like a bearded nutter for the whole day who disappeared at the beginning.
Thank you, Maria. I hate parting.
You will manage it.
Yeah, like in a stupid American movie.
Bye.
Adam wpadł w oko Marii. To widać, to też można było wywnioskować z ich poprzedniej rozmowy w tym odcinku. Na pewno Maria wolałaby towarzysza w Adamie niż w Hermanie. Ale ja wolę Hermana niż Marię. Znów to samo. Adam kombinuje, kombinuje, no i wreszcie mu się coś udało.